Dostępność cyfrowa. Specjalne potrzeby dotyczą każdego. Zacznę to historią. Mam nadzieję, że mikrofon jest w miarę okej. Czego odkładamy? Jak wolicie, odkładamy. Dobra, wybraliście, że odkładamy. Ale głos mam donośny, więc powinienem dać radę. Zacznę od historii. Ostatnio, no parę tygodni temu, wyjechałem w góry razem z rodziną. No i jadąc w te góry, widzę, że tak jakoś trochę mi dziwnie przed oczami i w pewnym momencie eskalowało to do tego etapu, że widziałem tak. Nie? Na szczęście tylko na jedno oko, na lewe i teraz już jest dużo lepiej. Także widzę was prawie ok, prawie oboma oczami. I tak właśnie przeglądałem internet, z którym pracuję na co dzień. Tak wyglądam w pracy. Jedno, drugie oko było ok, pierwsze było takie. I przeglądałem sobie stronę, najpierw tak patrzyłem, a potem sobie tak patrzyłem i taki miałem zasięg wzroku. No i stąd też dzisiejszy temat. Skłoniło to mnie do dosyć dużych refleksji na ten temat. I znalazłem ten oto cytat, który tutaj umieściłem. Każdy z nas będzie potrzebował różnych poziomów dostępu teraz lub później. Kiedy myślimy o dostępności, kiedy pojawia się to słowo, to bardzo często myślimy o niepełnosprawności. I wtedy bardzo często odrzucamy tę myśl na zasadzie, ale to mnie nie dotyczy. A jeśli jesteśmy właścicielem na przykład biznesu, to myślimy sobie na przykład, nasi klienci nie są niepełnosprawni albo stanowią tylko jakiś margines, więc mogę o tym nie myśleć. Tak? No i rozważmy sobie taką, taką rzecz. Widzicie tutaj trzy osoby i trzy wymiary niepełnosprawności. Pierwsza to jest niepełnosprawność trwała, taka, ta naj, o której myślimy zazwyczaj, ta, której najbardziej się boimy, której najbardziej się obawiamy, która ma największy impact na nasze życie. Nie? I mam nadzieję, że ona nie będzie dotyczyła większości z nas. Oczywiście. Ale mamy też niepełnosprawność tymczasową. Na przykład złamiemy sobie rękę. Na sali nasz Filip, nasz prezenter kiedyś sobie złamał obie. Nie? Naprawdę. Nie wiem, jak on to zrobił. Może wam opowie w przerwie. Ale złamał sobie obie. Więc jego życie, okej, nie na stałe, ale mimo wszystko mocno zostało utrudnione. Ta dostępność nagle zaczęła go dotyczyć. I teraz mamy jeszcze niepełnosprawność tego ostatniego rodzaju, czyli sytuacyjną. Czyli okej, tutaj mamy na przykład sytuację osoby na początku trwałej, która nie ma ręki. Na przykład została ona amputowana z jakiegoś powodu, jakiegoś chorobowego powodu, na przykład albo w wyniku wypadku. Mamy tymczasową, jest wypadek, ale tylko tymczasowo, tak? Kości się zrosną, koledze się zrosły.
Nie? Ale jest też ta sytuacyjna, w której na przykład rodzic trzyma dziecko, tak? Nie? Trzyma dziecko i tak wiecie, cały dzień. Ja mam dwójkę dzieci, więc coś o tym wiem. Nie? I tak cały dzień trzeba trzymać i bujać, bo będzie płakać. I wtedy co? Wtedy nagle to też jest jakaś niepełnosprawność. Tymczasowa, bardzo krótkotrwała, no ale jednak. Nie? Więc jest dosyć ciężko. Tutaj mamy inny, inny przykład. Nie? Tutaj widzimy kogoś, kto utracił słuch w ogóle, nie słyszy w ogóle. Mamy osobę, która ma jakąś infekcję ucha, ma jakiś problem, tak? Słyszy po prostu gorzej, ale to minie, tak? Będą kropelki do ucha, będzie okej, będzie wszystko w porządku. Oraz sytuacyjna, na przykład to jest barman, albo na przykład pracownik hali jakiejś produkcyjnej, gdzie po prostu nie słychać i trzeba do siebie bardzo, bardzo krzyczeć. Tak? Albo tak jak teraz, nie działają mikrofony i trzeba też krzyczeć, bo ktoś z tyłu może mieć właśnie tą sytuacyjną, tak? Że jest trochę za cicho na przykład, bo siedzi za daleko, tak? A mikrofon nie działa. Więc to dotyczy każdego z nas. W każdej naszym, w biegu naszego życia ktoś będzie miał taką sytuację. Każdego dnia. Nie? I dostępność, bo chcę przejść teraz dalej, jakby nadam temu większy kontekst. Dostępność to jest część czegoś więcej, czegoś większego. Nie? To jest jakaś większa całość. Nie? To jest związane z pewnym wykluczeniem. Nie? Każdy zetknie się z jakimś rodzajem wykluczenia w biegu swojego życia. Z różnych powodów. I teraz jeszcze wiem, większy kontekst. Każdy ma jakieś specjalne potrzeby. I to również będzie powiązane z dostępnością, ale również z tym oto rysunkiem. Zobaczcie sobie tutaj te różne cechy. I tutaj w tym takim różowym kółku, tak, umieściłem, a właściwie umieściła autorka tego, tego grafu, ja go tylko przerysowałem po polsku, ale jest bardzo mądry, więc w pełni się pod nim podpisuję, że ta niepełnosprawność związana tak z takim potocznym myśleniem, że to jest jakaś wynik jakiejś choroby, no to mamy w tym małym kółku, tak? I mamy tak zwaną dostępność, tak? Mamy tam problemy ze wzrokiem, tak? Motoryka, funkcje poznawcze, mowa, słuch, psychika i tak dalej. Na tych różnych poziomach, tak? Sytuacyjnych, trwałych yy, i, i, i tymczasowych, nie? Także, także tak to wygląda. Ale do, na zewnątrz jest jeszcze większe kółko, jak to zazwyczaj bywa. I tam jest dużo więcej innych cech, które mogą spowodować, że coś jest dla nas niedostępne, że jesteśmy z czegoś wykluczeni. Nie? Tutaj dałem tylko kilka takich elementów, ponieważ by mi się w kółko nie zmieściło. Nie? A jak już zacząłem je rysować, to już dokończyłem. I tutaj mamy na przykład technologię, na przykład religię i wierzenia, wiek, płeć albo identyfikację, edukacja, cechy fizyczne, miejsce zamieszkania. Te wszystkie rzeczy również w jakiś sposób mogą nas wykluczyć. Z tego powodu możemy być wykluczeni i przechodzimy w ten sposób do czegoś, co może w designie, w szeroko pojętym, tworzeniu produktów cyfrowych w tym przypadku, ale nie tylko, fizyczne też mogą być, obiekty mogą być, architektura może być, tak?
co nazywamy inkluzywnym designem. Nie? Inkluzywny design, który w takiej najwęższej, najprostszej definicji szuka przykładów wykluczenia, by je włączyć. Nie? Żeby można było kogoś zaprosić do naszego produktu, do naszej przestrzeni, do naszego życia, do naszego biznesu, tak? I ogólnie chodzi tutaj o to, żeby każdy mógł czerpać z produktu odpowiednią wartość dla siebie, żeby była jakaś wartość, bo wartość jest czymś najważniejszym. Tak? Możemy mieć super produkt, który ma mnóstwo funkcjonalności, który jest użyteczny, łatwo go używać, łatwo się go nauczyć, tak? Ale jeśli on nie, nie niesie wartości, to jest bezwartościowy. Bardzo proste zdanie, tak? No nie, nie, nie ma łatwiejszego, tak? I tą wartość każdy ma, może czerpać różnie. I dam wam teraz przykłady praktyczne, bo teraz sobie przejrzymy różne przykłady z mojego życia oraz jakby też z y, rozwiązań różnych branżowych gigantów, bo tak, takie przykłady będą tutaj najczęściej. I zaczniemy od gry komputerowej. Gra komputerowa nazywa się Dead Cells. I teraz ona jest bardzo specyficzną grą. Mianowicie ta gra jest czymś w rodzaju takiej platformówki połączonej z grą walki. Ma to swoją tam nazwę, ale nie będę was tym zanudzał. Słuchajcie, i tu jest bardzo specyficzny mechanizm, bardzo niestandardowy. To znaczy, jeśli gramy w tę grę i na którymś z jej etapów stracimy to życie wirtualnego bohatera, to nie zaczynamy od jakiegoś tam etapu, od jakiegoś tam punktu zapisu, tylko zaczynamy od samego początku tej gry. Nie? Od samego początku, więc boli jak diabli, uwierzcie mi. Nie? Ale ta gra jest bardzo fajna i mi mnie osobiście bardzo się podobała. Ale ona była dla mnie niedostępna. I teraz dlaczego? Dlatego, że ja mam właśnie, jak wspomniałem, dwójkę dzieci, ja mam firmę, którą prowadzę, mam jeszcze inne zobowiązania i taka rozrywka, która była tak zbudowana, była dla mnie niedostępna. Bym musiał poświęcić mnóstwo czasu, mnóstwo skupienia, żeby się nauczyć tej gry, wymasterować ją do jakiegoś poziomu, który by mi pozwolił ją przejść. Więc by, byłem mocno sfrustrowany tym faktem, że kupiłem ją, a ona ma jednak taki mechanizm i kurde szkoda. I twórcy, myślę, musieli napotkać więcej takich osób jak ja i wyjątkowo pomyśleli o nich. I stworzyli dodatek, taką modyfikację tej gry, która się nazywa Breaking Barriers. Nie? Czyli oni przełamali pewne granice i dali element, który pozwala sterować różnymi aspektami tej rozgrywki. Na przykład wyłączyć ten powrót do samego początku. Mogłem sobie włączyć opcję, że kiedy pokonał mnie jakiś tam wirtualny przeciwnik, to wracałem dopiero od początku danego etapu, a nie całej gry. I dzięki temu czerpałem super przyjemność i mogłem w to grać. Tak? Jest tam oczywiście mnóstwo innych przykładów, od na przykład też takich y, typowo dla osób, które mają jakieś y, niepełnosprawność związaną chociażby z postrzeganiem, tak, ze, ze zdolnością motoryczną i tak dalej. Także mnóstwo różnych opcji. Nie? Ale właśnie oni pomyśleli o czymś takim. Kolejna historia wiąże się z moją podróżą do Warszawy. W Warszawie y, korzystałem z Ubera i po raz pierwszy miałem y, okazję jechać z osobą, z kierowcą, który nie słyszał. Więc wszedłem do samochodu, witam się, nie odpowiada, mówię, okej.
To tak zaczynamy. Ja mówię, ale okej, no dobra. I po chwili zauważyłem, że na y, tym oparciu fotela jest wydrukowana kartka, która tłumaczy tę sytuację. Słuchaj, cześć, słuchaj, ja nie słyszę, więc no, tak się nie dogadamy, nie? Ale y, możesz y, mi coś napisać na przykład. No i okej, no i tak sobie jakoś poradziliśmy w tym Uberze i było okej, ale Uber, który jest na kraje azjatyckie, który się nazywa Grab, zaadresował to dużo bardziej. Zobaczcie, Grab zrobił coś takiego, że przygotował dla swoich kierowców takie karty, wydrukował profesjonalne karty, nie tak jak ten kierowca własnym sumptem, tak? Żeby mógł pracować, to sobie drukarkę wydrukował i napisał, tak? Że nie mogę, nie słyszę, tak? Tylko Grab zrobił to dla nich i tam komunikacja wygląda tak, jest to bardzo profesjonalnie oznaczone, aplikacja o tym informuje, słuchaj, nie zdziw się, twój kierowca nie będzie słyszał, znajdziesz tam karty. Jeszcze raz? Bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. No i zobaczcie, jak to wygląda, nie? Profesjonalnie. Tam jest na przykład y, karty są dla kierowcy, który może odpowiedzieć, czyli na przykład, gdy ktoś prosi, żeby zmienić trasę, to jest na przykład tam karta, y, która mówi o tym, że no nie mogę, muszę jechać trasą, którą wyznacza aplikacja. Ale z kolei też y, pasażer może na przykład poprosić o y, no, skręcenie klimatyzacji, pod, podkręcenie. Więc bardzo fajnie to zaadresowali. I teraz idziemy dalej. Idziemy już do, do bardziej rozległych tematów, takich jak na przykład reprezentacja. Nie? Zobaczcie, że Chatwork to jest taki niemiecki, niemiecki live chat, jakieś takie usługi mają komunikacyjne. Postawili na inkluzywność, że widzimy różne osoby, są w różnym wieku, mają różny kolor skóry, tak? I oni wszyscy tam są. Nie, to nie jest tak, że jest tylko jeden, taka sztampa i, i tyle. Nie? Bardzo, bardzo sympatyczne podejście. To samo zrobiło Airbnb, nie? Które kiedyś miało takie po lewej. Jeśli widzimy tak narysowane postaci, bo na pewno by się pojawił ktoś, kto by powiedział, no dobra, dobra, ale to jest taki styl graficzny, że tam one są puste w środku i tak dalej, dlatego są białe. No ale no nie oszukujmy się, wiemy doskonale, że tak narysowana postać to zazwyczaj jest ktoś, który ma biały kolor skóry. Dlatego Airbnb poszło i opracowało tego typu y, grafiki, jak tutaj widzimy, tak? Które już włączają do, do naszego świata, do naszego postrzegania osoby o różnych kolorach skóry, w różnym wieku, tak? O różnych wyznań. Widzicie, jest tutaj całkiem interesująco. Tutaj też taki przykład. Nie? Zobaczymy. Zobaczcie, to są takie abstrakcyjne trochę obrazy, ale jednak mimo wszystko są inkluzywne. Nawet zwierzaczek jest sympatyczny, nie? Więc bardzo fajnie to zrobili. Microsoft z kolei zaadresował cechy fizyczne. Zobaczcie, jakie kontrolery zaprezentowali.
Dla różnego poziomu jakby tych możliwości manualnych, tak? Bardzo, bardzo fajne, fajne rzeczy. Nie? Także ktoś tam pomyślał. Idziemy dalej. To jest wspaniała rzecz, która też należy do świata inkluzywnego designu. Empowerment, czyli wzmocnienie, czyli nadanie komuś sprawczości, nadanie komuś siły, tak? Zobaczcie, oryginalna ikonka, mogłoby się wydawać, że to jest nic, że to, że to, no okej, to jest tylko ikonka, tak? Ale to, to nie jest tak. Nie? Zobaczcie, yy, że ona jest taka bierna, taka bardzo, yy, bardzo podstawowa. Została wzmocniona, zrobiona w ten sposób. Jest cały ruch społeczny, który o tym mówi, żeby właśnie w ten sposób przedstawiać, tak? Także ktoś ma jakąś niepełnosprawność, nawet tą taką yy, najpoważniejszą, trwałą, tak? To nie znaczy, że jest bierny, że jest życiowo, nie wiem, nie, nie ma możliwości, nie ma w nim siły, nie ma w nim życia, tak? Może być i to samo oddaje ta ikona. A tutaj mamy z kolei, jak możemy myśleć o kolorach. Zobaczcie, myślenie o projektowaniu o kolorach. Ile razy o czymś takim się myśli, robiąc jakiś branding, robiąc jakiś interfejs i tak dalej. Nie? A to może wyglądać w ten sposób, jak różnie postrzegają kolory ludzie. I to nie jest tak, że to dotyczy tylko tam jednej osoby gdzieś tam, gdzieś tam. Nie, to, to jest wielu osób, które mają problemy z kolorami. No, także statystyki są różne w necie, możemy poszukać. Tak, więc zobaczcie, jak to wygląda. Można tego doznać na przykładzie, na tym jednym slajdzie. No. Ale również specjalne potrzeby mogą dotyczyć kontekstu użycia. Wyobraźcie sobie, że mamy aplikację, aplikację taką jak, nie wiem, na przykład do zamawiania biletów, nie wiem, w metrze albo w jakiejś tam komunikacji miejskiej na przykład. I wyobraźmy sobie, że ją projektujemy, tak, siedząc w naszych biurach, tak, albo testując potem z użytkownikami, na przykład znowu w warunkach laboratoryjnych, nie? Czyli znowu gdzieś tam w biurach, tak, wygodnie sobie leży smartfon, klikam, bilet kupiony, idealnie, wszystko jest cacy, tak. A potem jest ktoś, kto używa tego w realnym kontekście, gdzie ma bardzo specyficzną rolę, tak, do wykonania, ponieważ on tak jedną ręką trzyma się tutaj, nie, tutaj go szarpie, tu się ktoś przepycha, a ja kupuję ten bilet na tej aplikacji. To jest zupełnie inne doświadczenie. Nie? Tutaj znowu są specjalne potrzeby. I teraz czy ja zaadresujemy, czy nie, może zależeć od tego, czy ta aplikacja będzie, odniesie sukces, czy nie. Idziemy dalej. Inkluzywny język. Zobaczcie, to jest, yy, to jest pakiet Office, który wprowadził do sprawdzania pisowni również sprawdzanie, czy piszemy w sposób inkluzywny, czyli czy nie używamy pewnych stereotypowych nazw, które wykluczają na poziomie takich prostych słów. Na przykład, kiedy napiszemy, że coś jest na białej liście, nie, czyli na, na liście dozwolonych, to on po, poprawia, nie, że może to być lista zaakceptowana, lista dozwolonych elementów w języku informatycznym. Nie musi być tego skojarzenia, które jest ekskluzywne, które kogoś wyklucza, tak? Możemy kogoś zaprosić do naszej przestrzeni i nie używać tego typu wykluczających słów. To się wydaje, że to są detale, ale dla kogoś to może być ważne. Więc jeśli jesteśmy projektantami, jesteśmy właścicielami aplikacji, to powinno być ważne dla nas. Na pierwszym miejscu.
Tutaj znowu mamy przykład inkluzywnego y, języka, tak? Nie? Na przykład nie pamiętasz hasła, tak? Nie? Mam, zamiast zapomniałaś hasła jako dostępny. Zobaczcie takie podpowiedzi, jak sobie zakładacie jakieś konto na przykład, żeby podpowiedzieć sobie hasło w razie czego, to ma, możemy zapytać na przykład, jaki był twój ulubiony przedmiot na studiach? Jaka była twoja pierwsza marka samochodu? Tego typu pytania są wykluczające, bo ktoś może nie mieć pierwszego samochodu, tak? Może go na to być na przykład nie stać, albo nie móc mieć możliwości, żeby nim jeździć. Nie, bo na przykład nie jest w stanie go prowadzić, tak? Może nie, nie móc mieć szansy pójść na studia. Nie? To, to tak naprawdę jest przywilej, że możemy na nich być. Hmm? Można zrobić to inkluzywnie, zapytać, jakie masz hobby, jak nazywał się twój pierwszy przyjaciel, tak? I tutaj na końcu powtórzenie właśnie tej whitelist na allowed list. Bardzo fajny etap. Google Moja Firma. Google Moja Firma wprowadził również w Polsce możliwość oznaczenia firmy jako należącą do kobiety. To też może być dla kogoś ważne, żeby to podkreślić, tak? Żeby włączyć do tego. Za pomocą takiej prostej jednej kontrolki, a ile znaczenia dla ludzi. Zobaczcie taką firmę ubezpieczeniową, która przeprowadza taki wywiad do tego, żeby tam ubezpieczenie móc dobrze wystawić, tak? No wiadomo, że ubezpieczenie można dziedziczyć, ono może przechodzić na kogoś i tak dalej, tam są różne takie, takie zabiegi. I oni zapytali, kto mieszka razem z tobą, kto razem z tobą prowadzi jakieś gospodarstwo domowe, żyje razem z tobą, tak? No i oczywiście mogli zrobić tutaj, wiecie, ludzik, nie, chłopak i dziewczyna, tak? Jedyna rodzina, znacie te rzeczy, tak? Nie? Wiecie, w ten sposób mogli to zrobić, nie? Czyli wykluczająco, ale oni zrobili inaczej. Zrobili pewne inkluzywne odniesienie i tam jak widzicie, tam są szczoteczki do zębów i odpowiedzi są z tym powiązane, czyli w moim domu mieszkam tylko ja, albo ja z partnerem, nie? Partner i dzieci, nie? Dzieci po prostu, tak? I inne układy też, nie? I jakby za pomocą tychże, nie? Tychże y, szczoteczek do zębów nie musieli nikomu narzucić, tak? Jak to tak naprawdę miało wyglądać, że to musi być na przykład, nie wiem, mężczyzna, kobieta, tak? Nie? Bo tych wariantów może być dużo więcej. I to właśnie zrobiło Lemonade na swojej stronie. Tinder. Tinder wprowadził inkluzywność płci, tak? Nie ma już tylko do wyboru dwóch, ale jest cały, jest cały szereg możliwych opcji za pomocą tej ostatniej opcji, czyli more. I tam możemy wpisać i tak naprawdę znaleźć to, z czym się identyfikujemy. Inny zakres z kolei inkluzywności, na przykład inkluzywna komunikacja. Tutaj taki, wiecie, mały fuck up, bo przetestowałem sobie komunikację na temat tejże konferencji i wyszło mi, że w skali trudności komunikacji jesteśmy w szóstce na siedem punktów. Także no w dobrym momencie sprawdziłem, tak?
No ale co zrobić? No uczymy się na błędach. Jasnopis jest bardzo fajnym narzędziem, który pozwala sprawdzić, jak jasno się komunikujemy. I to nie jest tak, że jeśli coś jest eksperckie, to musi być nie wiadomo jak trudne. Nie? To, to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, to jeśli prowadzimy biznes, to prowadzimy ją dla wszystkich. Nie? Więc możemy prowadzić bardzo konkretny, konkretny poziom trudności, weryfikować go. Czy mówimy prostym językiem do ludzi, czy też jest on nadmiernie rozbudowany, nadmiernie trudny. Więc taka jest inkluzywna komunikacja. Po, polecam wam w ogóle Jasnopis, bo to darmowe narzędzie. Poznań, gospodarność. Tak, jestem z Poznania, także wiecie, tak to właśnie jest, więc musiałem to podkreślić. Cena zawsze w głowie. Inkluzywna technologia. Zobaczcie, wyobraźcie sobie coś takiego, że dostęp do internetu to też nie jest takie oczywiste. Nie, to też nie jest takie proste. To nie jest tak, że wszędzie jest internet. Tutaj akurat widzimy taki trochę ekstremalny przykład, ponieważ to jest Indonezja i tutaj są dzieci, które mają lekcje online, ale żeby móc ją odbyć, żeby mieć dostęp do internetu, który umożliwia jakikolwiek streaming yy, tych treści edukacyjnych, to musieli pojechać na wzgórze, bo tylko tam jest zasięg. Nie? Więc tak to wyglądało. Ale to nie jest tak, że tutaj w naszym, chociażby w Polsce, tak, yy, wszędzie jest ten internet. Nie? Że ktoś nie jest wykluczony, bo wszędzie jest super zasięg i jedziemy. Nie? Dlatego, dlatego mamy takie rzeczy jak tutaj. Na przykład Facebook ma wersję light, która mniej pobiera tych danych, jest mniej obciążająca i tak dalej. Pomyśleli o tym. A Google wprowadził przecież cały szereg różnych sposobów korzystania na przykład z dokumentów online, również offline, także nie tracimy efektów swojej pracy. Ten stały dostęp do internetu nie jest potrzebny. Więc znowu jest to inkluzywne, tak? Bo technologia też może wykluczać. A tutaj mamy przykład inkluzywnej multimodalności, tak to nazwałem. I o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że projektując różnego rodzaju interakcje, takie na przykład chociażby jak efekt najechania na, na przycisk albo jakiś komunikat w aplikacji, na tych przykładach on jest dodatkowo inkluzywny, ponieważ komunikuje to na wiele sposobów, chociażby nie tylko samym kolorem, no bo my mamy chociażby wdrukowane to, że zielone idź, tak, czerwone stój, nie? Ale ktoś może tego nie widzieć. No i wtedy trochę taki kod kolorystyczny w aplikacji to już tak nie bardzo. Więc dlatego tutaj jest, oprócz y, samej zmiany koloru, która działa na pewnie dosyć dużej grupie ludzi, to mamy jeszcze dodatkowo ten wykrzyknik wpada i tak dalej. A ten przycisk z kolei zmienia też swój kształt i wiemy, o co chodzi. Nie tylko kolor się zmienia. Nie? O to bardzo często jest pomijane. H B O Max. Tutaj z kolei dostosowanie napisów. No wydawałoby się, że banał nad banały. Ale znowu mogą być specjalne potrzeby związane na przykład ze wzrokiem, związane z odległością telewizora od, od kanapy. Nie? Albo, i to jest ciekawy przykład, yy, można by było się zastanowić, że okej, na przykład oglądam załóżmy polską produkcję No to po co mi napisy do tejże polskiej produkcji? Nie? Albo po co w ogóle dodawać napisy do niektórych filmów, gdzie, gdzie jest to wiadomo, że ktoś zna ten język, więc będzie słyszał. Otóż nie. Chociażby u mnie w domu bardzo często jedyna szansa obejrzenia jakiegokolwiek filmu to jest taka, że dzieciaki dalej biegają, tak? I dalej nie słyszę zupełnie niczego, więc ja muszę mieć włączone napisy, no bo po prostu i tak, i tak nie usłyszę, choćby nie wiadomo, jak tam się działo. Widzę, że osoby, które mają dzieci, się śmieją, nie? Oni wie, znają, znają te specjalne potrzeby. No tak, te dzieciaki to potrafią napsuć krwi. <laughs> Oj tak. I to jest właśnie to, że mamy taką, y, taką możliwość. Większość filmów y, jest odtwarzana bez napisów, na przykład tych krótkich filmików gdzieś tam y, przy przeglądaniu Facebooka, LinkedIna i tak dalej. Dokładanie napisów to jest podstawowa y, sprawa, żeby to było dostępne, żeby ktoś mógł to obejrzeć, bo na przykład jest późno i on nie chce tego oglądać, albo yy, nie wiem, jedzie w komunikacji miejskiej i też chce obejrzeć filmik, ale no nie będzie puszczał tego na cały, yy, na cały autobus na przykład. No chyba że to jest polski rap, no to wtedy to wiecie, o co chodzi. Nie? Jest tam, bywa tam różnie. No i teraz wiecie, jak to zrobić? Jak do tego w ogóle podejść? No bo tu wszystko fajnie, fajne przykłady, no ale jak do tego podejść? No pierwsza rzecz jest banalna, no zidentyfikuj jakieś wykluczenie. Nie? Można na różne sposoby zidentyfikować, gdzie, czym się zainteresować, tak? I drugi punkt jest szczególnie istotny. Projektując dla najbardziej wykluczonych, pomagasz wszystkim. Czyli jeśli zrobimy na przykład podjazd dla osoby, która porusza się na wózku, to ona będzie służyć też wszystkim innym, którzy na przykład złamali sobie tam nogę, tak, albo którzy niosą jakiś ciężki pakunek i nie muszą iść po schodach, więc to jakby się rozsiewa dalej, tak, jakby rozszerza swój zakres. Zrobimy dla kogoś, kto jest najbardziej wykluczony, to pomożemy wszystkim, którzy mogą mieć tymczasowe, chwilowe też, yy, też problem z jakimś, z jakimś tematem. Także projektujemy tak naprawdę dla wszystkich, ale myślimy o, yy, o konkretnej osobie. Stawiamy człowieka w centrum, tutaj o tym już mówiliśmy, user-centered design się pojawił również. Tak, jak najbardziej, stawiajmy człowieka w centrum, inspirujmy się tą różnorodnością, adresujmy tą różnorodność. No i czwarty punkt jest taki sam jak piąty, tylko piąty jest pisany caps lockiem. Nie? Testuj z użytkownikami i jeszcze raz testuj z użytkownikami. To nie jest tak, że to wszystko to tak sobie tylko ktoś przyjdzie i powie, teraz jesteśmy inkluzywni. Okej, zróbmy tutaj checklista inkluzywności, gotowe, jest fajnie, tak? To nie jest tak, że ktoś pójdzie i, nie wiem, znajdzie sobie W C A G takie, takie wytyczne odnośnie dostępności. A zróbmy tak i tak, programiści ogar-, ogarnijcie to. Nie, to tak nie, nie działa. Testujemy, testujemy, tylko wtedy jesteśmy, możemy mieć, zbliżyć się do pewności, że faktycznie działamy inkluzywnie, włączająco, że zapewniamy dostępność. Ale oczywiście, bo to żeby też uprzedzić, to nie zawsze muszą być też nie wiadomo jakie nakłady pracy, jak nie wiadomo jakie nakłady finansowe. Nawet jeśli nie mamy za dużych zasobów, nie stać nas na to po prostu, żeby niektóre rzeczy robić, chociażby związane z dostępnością. To są też bardzo fajne rozwiązania na rynku. Takie, jeden z nich korzysta właśnie nasz T X B, czyli UserWay.
Nie? Jak, jakby ktoś pytał, czy można to załatwić wtyczką do WordPressa? Po części tak. UserWay jest bardzo fajnym, gotowym i w większości darmowym modułem, który pozwala y, niektóre rzeczy zaadresować. Oczywiście niektóre, podkreślam, fragmentarycznie, ale chociażby związane z dostępnością. Aż mi się slajd zmienił. Także bardzo polecam. Nie? I teraz kilka złotych myśli. Nie? Inkluzywność ogólnie jest niewidzialna. To znaczy, jeśli zrobimy to dobrze, to to nie jest tak, że trzeba krzyczeć, że to jest dla ciebie, nie, to, nie, nie masz specjalne potrzeby, to tu. Nie, nie. To wychodzi samo z siebie, to jest immanentną cechą tego designu. Nie, nie trzeba tego nie wiadomo jak oznaczyć i tak dalej, to po prostu samo z siebie wychodzi. Nie? I, i tyle. Jak mamy chociażby ten wspomniany podjazd tutaj w Collegium Da Vinci, to każdy wie, ok, jeśli muszę coś wnieść, jest mi ciężko, to wejdę. Jeśli poruszam się na wózku, to wejdę. Jeśli mam złamaną nogę, to wejdę tamtędy. Nie trzeba nie wiadomo jak tego oznaczyć, to nie musi być nie wiadomo jak oznaczone i nie musimy robić takiej sekcji, o, to jest dla tych, co mają specjalne potrzeby, bo to też jest stygmatyzujące niekiedy. Nie? Inkluzywność działa na rzecz ludzi, ale i biznesu. No skoro mamy tutaj połączenie biznesu, user experience i, i tak dalej, to o tym biznesie też słów kilka. Zupełnie pragmatycznie. Jeśli możemy włączyć do naszego biznesu różnymi sposobami ludzi, to ci ludzie mogą kupować w naszym biznesie, więc na tym zarobimy. To tak jakby ktoś pytał, czy to się da spieniężyć. No da się. I projektujesz dla przyszłego siebie. Musimy o tym pamiętać, że wiele tych rzeczy, podkreślam raz jeszcze, projektujemy dla nas za jakiś czas. Z jakimś, spotkamy się z jakimś wykluczeniem, na pewno, chociażby z racji wieku, który licznik tyka, więc projektujemy też dla przyszłych siebie i projektujemy dla lepszego świata ogólnie, już bardzo teraz jest wzniośle, nie? Ponieważ jesteśmy odpowiedzialni, nie? Ponieważ jesteśmy odpowiedzialni jako projektanci, właściciele różnego rodzaju procesów, produktów cyfrowych. Jesteśmy odpowiedzialni za to, ten świat będzie włączający, czy będzie wykluczający. Nie? Więc to spoczywa na nas. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało.